Wytłumaczę. Po tej sytuacji, która się wydarzyła, stwierdziłem, że muszę troszeczkę zaimplementować numeru 7 do mojego życia więcej.
7, 7, 7.
I mam 7, 7, 7. 7, 7, mam tutaj pasek laki. <laughs> Jakby...
Tak zapakowany profesjonalnie.
O kurwa, co takie ciężkie?
No to chodźmy do domu, w domu odpakujesz, w domu odpakujesz.
A mogę tego nie nieść, bo trochę mnie noga jeszcze boli.
Dobra, ja wezmę za ciebie.
<laughs> To się zmieniło, nie było mnie chwilę i tu widzę, że to się podziało jaki czerwony dywan.
Proszę, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Czerwony dywan na wejście, stary.
Witamy w domu!
Dziękuję, dziękuję. Baby!
Kurde, mieliśmy nawet przygotowane konfetti, ale gdzieś zapomniałem o tym, przepraszam. Proszę! Szybciej, Szymon!
Czekaj!
Szybciej!
Zabrałeś mi koronę na czas, jak mnie nie było?
Nie.
Zabrałeś mi czy nie?
Nie.
Nie było żadnej abdykacji króla. Przecież widzę, że oszukujesz.
Nie było!
Było czy nie?
Nie było!
No i szacunek, o to chodzi. A gdzie moja korona?
Ostry, mamy taką lekką przekąskę przed.
Baby! Dobrze, dobrze. Poprawki zostały wniesione tutaj, jakby jak mnie nie było. Widzę, że to jest kulturalnie.
Nowa bluza, patrzcie, już uwalona.
Nie! Nie!
Wrócił stary, dobry, ostry.
Moje! No dobra, no to jak już jest tak, no to tak.
Jesteśmy pewni, że to on, że nikt go nie podmienił.
Dawaj na kanapę, odpakujesz prezent.
Ten prezent jest od wszystkich, tak?
Tak.
Tak.
Okej. A kto go wymyślał?
Wszyscy.
Wszyscy.
Siedzieliśmy rano i tak, kupmy może to.
Wczoraj siedzieliśmy już rano.
Tydzień temu, ogólnie tak, dobra, zrobiliśmy zbiórkę 2 tygodnie temu i tak.
3 tygodnie temu.
3 tygodnie temu, dzień po tym jak odszedłeś, to tak.
Łap pomysł na grupie.
No ale kiedyś ostry wróci. No to tak, tablica biała, co by chciał, jakby wrócił. Punkt pierwszy, dużo jedzenia. Punkt drugi, więcej jedzenia. Punkt trzeci, pizza hawajska.
Jak ty mnie znasz, stary?
I punkt czwarty, coś słodkiego po pizzy hawajskiej.
No.
Dobra, otwieraj! Dobra.
Od razu z piąchy wjeżdżasz.
Dawaj.
<laughs>
Ty się uczyłeś grać na perkusji przez tą przerwę?
Ale widzę, że tak pakowane tutaj taśmą produkcyjną. Troszkę.
No bo to już było pakowane, jak Szymon krzyknął, że ty już przyjechałeś.
O! Gruszki! O!
A nawet mamy antidotum.
Jak to? No to są koszulki, żebyś mógł rwać.
Kupiliście specjalnie czerwone koszulki, żeby mógł je rozrywać na filmach?
Tak.
Bo mi się akurat skończyły. Kurwa, nie wiem, co brać.
No najlepiej, stary, to musisz
Dobra, daj koronę, daj koronę.
To. O.
O, piłka. O, słodkie. A to kto to jest? To jesteś ty?
Zwykły. Zwykły kibic, co ty?
Ziutek, nie widzisz? Ziutek.
To nie... A jest kibic. A ty miałeś taki podpis zawsze?
Trochę cię nie było.
Przepraszam. No ale ty w piłkę pewnie tam już nie już nawet nie pamiętasz, nie?
Jak nie pamiętam? Zrobić ci tu
Co, zaraz pójdziemy na dwór, dobra?
Dobra, dzięki.
Popykamy. 1 na 1 cię mogę pyknąć, stary.
Nie zabieraj, nie zabieraj, dobra, dobra.